Czy to koniec marketu Steam? No właśnie, bo dnia wczorajszego, nie wiem, czy widzieliście, słyszeliście, już duża ilość osób mówiła na grupkach facebookowych, że to koniec ogólnie skinów, że to już można się zbierać, że już nie ma nic. No bo cały myk polegał na tym, że jak próbowaliście się zalogować teoretycznie na Buffa, no to dostawaliście wielki komunikat, że w zasadzie nie, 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 to może być strona powiązana chociażby z oszustwami i tym podobnym, co nie? No i cały myk polegał na tym, że najprawdopodobniej Valve po prostu zatrudniło w końcu nowych deweloperów. Tylko że ci nowi deweloperzy nie zajęli się sprawami ważnymi jak anty-cheatem, a w zasadzie stwierdzili, że zbanują jedną z najważniejszych i największych stronek dotyczących skinów przez ostatnie lata. No nie wiem, czy wiecie, dla niewtajemniczonych, Buff jest to strona, gdzie są przedmioty wystawione za 120 milionów dolarów, nie? Czyli na nasze jakieś w chuj, tak szczerze. Co to by zmieniło? Najprawdopodobniej rozwaliłoby troszeczkę ekonomię, jeżeli chodzi o te przedmioty, przeniosłoby użytkowników na inne strony, ale co jest w ogóle w tym wszystkim najważniejsze, jeżeli Buff, czyli strona, która oddawała ludziom pieniądze, jeżeli były problemy, bo czasami były problemy, hakerzy, wiecie, kiedyś im tam wykradli kilkaset tysięcy, z tego co pamiętam, juanów, no i co zrobił Buff? Po prostu oddał te pieniądze, oddał poszkodowanym, wziął na klatę stratę i tyle. No ale na szczęście później, po w zasadzie 5 minutach z tego co patrzyłem, albo tam kilkunastu, okazało się, że naprawili. Więc jest fajna, stabilna sytuacja. Przez chwilę ludzie serio mieli zawał, no bo wyobraźcie sobie, że macie ludzi, albo w zasadzie znacie kogoś, kto ma na przykład 100 tysięcy albo i więcej w tych przedmiotach wirtualnych. No to byłaby katastrofa. Ja nawet nie zdążyłem tego zaobserwować. W sensie zaobserwowałem, że ktoś na Discordzie podesłał, swoją drogą dzięki. No i od razu mu odpowiedziałem, że słuchaj, naprawili. Ale to dajcie w sumie znać, widzowie, co wy o tym sądzicie, bo czy według was zbanowanie wszystkich marketów, na przykład jakby Buff, jakby Steam wyszło teraz z założenia, że ej, banujemy wszystkie markety, czy to był w zasadzie by koniec skinów? Bo wydaje mi się osobiście, że nowe strony by na pewno jakieś powstały, no bo znając Valve jest zbyt leniwe, żeby banować na bieżąco te strony, tak szczerze, ale rzeczywiście mogłoby to zamrozić na chwilę przynajmniej ekonomię skinów, ze względu na to, że nie byłoby gdzie sprzedawać tych przedmiotów. To jest taka pierwsza i w sumie najważniejsza sprawa, co nie? Dajcie w sumie znać, co wy o tym sądzicie. Przy okazji mogę dopowiedzieć, że za 2 dni kończy się promocja, więc może być ciekawie, jeżeli chodzi o skrzynki niektóre. A jak potrzebujecie więcej analiz, zapraszam do wsparcia kanału, gdzie macie ich po prostu masę. Przy okazji chciałem podziękować wspierającym. Dzięki Złota Rybka, dzięki Krzyś, dzięki tutaj Zasek, sorry, nie potrafię przeczytać twojego niku. No i chciałem was zaprosić na Discorda, gdzie macie nic innego jak konkursik na 20 Paysafe Card. I życzyć miłego dnia i w sumie to dajcie znać w komentarzu, co według was by się stało, jakby Buffa nagle zamknęli i by przestał działać. A, no i przy okazji możecie wbić na alternatywę Buffa, czyli nic innego jak csfloat, gdzie macie 2% prowizji z moim kodem. Bez mojego kodu też macie jak coś. No. Link oczywiście w przypiętym komentarzu. Miłego dnia wam życzę, trzymajcie się, no i cześć.